Oblicz, ile moli wodorotlenku sodu potrzeba do przygotowania dwustu gram roztworu o stężeniu sto procent. Mamy tutaj następujące dane. Masa roztworu całego równa się dwieście gram. C P z tego roztworu, czyli stężenie procentowe, równe jest dziesięć procent. Zatem jeżeli poszukujemy masy substancji, która to jest masa wodorotlenku soli, to musimy to policzyć z następującego wzoru. Jeżeli mamy C P, to jest M S przez M R razy sto procent, to M S równa się C P razy M R przez sto procent. Zatem M S będzie równe dziesięć procent razy dwieście gram przez sto procent. I oczywiście tutaj procenty się skracają, podzielić na sto procent. Czyli M S równa się dwadzieścia gram. Mamy tutaj masę substancji wodorotlenku sodu, jest to dwadzieścia gram. Natomiast pytanie w zadaniu jest następujące. Ile moli wodorotlenku sodu potrzeba do przygotowania tego właśnie roztworu? I teraz potrzebna nam jest masa molowa. Masę molową będziemy liczyć z układu okresowego. Najpierw weźmiemy masę atomową sodu, ponieważ musimy obliczyć najpierw masę molową N A O H i to jest masa poszczególnych tych atomów, czyli masa Na plus masa O plus masa H. Ponieważ tutaj wszystko jest po jednej sztuce, no to mamy po jednym razie, czyli nie mnożymy przez dwa czy przez trzy. Mamy jeden atom z każdego. Czyli masa molowa N A O H to jest masa Na mamy dwadzieścia trzy. Normalnie mielibyśmy dwadzieścia trzy U, ponieważ to są unity, to jest masa atomowa, natomiast my liczymy masę molową, będziemy, będziemy to podawać w gramach. Czyli dwadzieścia trzy gramy plus masa O to jest szesnaście gram, plus masa wodoru jeden gram. Czyli masa molowa, masa jednego mola N A O H to jest w sumie czterdzieści gram. Zatem jeżeli mamy w naszym roztworze masę substancji, która równa się dwadzieścia gram, to możemy to wziąć ze wzoru M przez duże M, czyli liczba moli jest następująca, jest to dwadzieścia gram przez czterdzieści gram. Zatem liczba moli będzie równa zero przecinek pięć mola N A O H.